Cześć, witam was, ja jestem Wojtek. Tą serię nie będę nagrywał sam, ale ze mną jest...
Przemomistrz!
Jeszcze raz.
Przemomistrz.
No, congratulations. W tym odcinku będziemy nagrywać Minecrafta. Tylko że na Przemomistrz świecie. Tak naprawdę to mój brat Przemek. Tylko tak mam. W tym odcinku będziemy nawalać ciapami i klapkami. Tak, tak, tak. Tutaj jest niebiesko jak w róże. Dobra. O, wioska!
Co już? Jak tam są diamenty, taki ten domek z diamentami, to ja się w ogóle zabiję.
My w tej wiosce oczywiście zaczniemy naszą przygodę.
A może nawet tam zamieszkamy w jakimś domku?
No mówiłem. Mówię, że tutaj zaczniemy naszą przygodę. Tutaj będziemy pierwszo mieszkać, ale potem jak zbudujemy sobie dom... O, jest to. To ja sprawdzę, co tam jest.
To jest.
Podzielę się z tobą.
No.
Ale nie ma tutaj tej skrzynki. Jest czarno.
Co? No. Czekaj, ja tam zobaczę, czy tam coś jest.
A nie, jest.
O, trzy diamenty!
Ole! I czapeczki.
To zrobimy tak, że ja wezmę diamenty, a ty weźmiesz cały strój żelazny.
Ale potem się podzielimy diamentami. Bo wszystko na tym świecie będzie wspólne.
Czekaj, bo ja idź do tego domku.
Dobra, gdzie będzie nasz dom? Jakiś wielki, dawaj.
O, tutaj jest! Chodź. Właśnie koło tam, gdzie jest wejście, tutaj. To jest fajny domek.
Tak?
Tutaj. Patrz, nie wiem, gdzie jest wejście. Gdzie to
Tutaj jest wejście.
Co?
Tutaj jest bez drzwi. Dobra, to będziemy musieli tutaj się jakoś ułożyć.
Czekaj, bo ja tam zrobię drzwi. Czekaj, idę po drzwi.
Musimy tutaj posprzątać.
Pajęczyny?
No.
Po co nam pajęczyny?
Nie wiem, musimy to posprzątać. Chyba tutaj są tarantury. Dobra. Widocznie na tym świecie mamy szczęście, miejąc takie oczywiste rzeczy.
Bloczki. Bloczki takie jakby.
O Boże, mam już 6 drewna. I 7.
My tutaj się będziemy rozkładać.
O, czekaj, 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 czekaj. Tu mam jedzonko. Aaaa.
My tutaj się będziemy rozkładać oczywiście,
Będziemy mieć jeszcze jedzonko.
żeby nie było. Ten filmik trwa 10 minut. Każdy filmik. Jak wam się ta wersja spodoba, to będziemy robić kolejny. Jak dobijecie przynajmniej ponad 5 łapek w górę, to będzie mój rekord, to zrobimy... Oj.
Następny odcinek.
Tak. Co to ma być za dziura masakryczna? Jaskinia.
Dobrze by było, jakby tam
W któryś się tam... Napiszcie, czy mamy tam iść, czy nie. Chyba się w któryś dzień tam wybierzemy.
w komentarzach.
Piszcie w komentarzach, czy mamy tam pójść, czy chcecie. Bo ja bym tam chętnie poszedł, ale...
Ej, który teraz dom?
Ten.
Okej, czekaj, tam zrobię drzwi, ja tam zrobię drzwi.
Chyba. Ten. Tak, ten. Jeśli tutaj są, tak, ten.
Są pajęczyny? Tak, to nasz. Zepsuj to po prostu pajęczyny.
Ale czekaj, musimy coś tutaj zrobić, żebyśmy wiedzieli, że to nasz dom. Musimy jakiś oznak, ale najpierw zróbmy to, co mieliśmy zrobić. W kolejnym odcinku pójdziemy na polowanie na owce.
Ale w kolejnym odcinku.
W kolejnym.
Są światełka? Nie ma.
Nie ma.
No to zepsuj te. Ja pójdę do jakiegoś domku po światełka, a ty coś tam porób. Kurde, nie wiem, gdzie są światełka w jakimś domku.
Nigdzie nie ma.
Może zombiaki tu przyszły jakiegoś dnia.
Nie, nigdzie nie ma.
Jak to zombiaki, to jakiś klops chyba.
Może tutaj coś jest. Dobra, to ja nazbieram nam jedzenie, spoko. A ty idź po jakąś skrzynkę zrób.
Ale nie, bo ja teraz chcę zrobić właśnie... Ale ja chcę zrobić ten. Chcę zrobić... Zobaczysz. Łowieczkę.
Dobra, mam jedno. Będziemy robić chleb.
No to zrób. Ale ja mogę tylko jeden chleb zrobić.
Ja już mogę jeden chleb.
No.
O, co to za pyszności?
Czy ja wiem?
A, ziemnioki.
Ej, wezmę sobie te dwa piecyki.
Będziemy mieć ziarenka w zapasie. Ukradniemy, żeby villagery nie mieli co jeść.
Ale serio to były jakieś pająki?
Wow, odkryłeś to dopiero?
To na pewno tu zaatakowali, jak tu są pajęczyny.
Tutaj była apokalipsa zombie.
No, chyba jakiejś nocy.
Apokalipsa. Mam brokuły.
Zombiaki słyszę.
Nie, żartuję, to nie są brokuły. Ale gdyby było, to by było fajowo.
A ja też mam, ja mam 6 bruków. No, te buraki. To są buraki.
A, to ja mam buraki, buraki, buraki.
I do naszego domku. Nie.
To idź. Ja szykuję i my już możemy zrobić kilkanaście tych.
O, będę mógł zrobić światełka. Fajnie, co nie?
No. Ile ja mam? Zrób jakąś skrzynkę na te rzeczy.
No, ale najpierw muszę zrobić sobie światełka, bo nie mamy. To. To. Tutaj. Na patyczek. 6 patyczków.
A czekaj, czy to są ziarenka? Tak. Okej, no.
Mamy 4 te. Tutaj jedna, tutaj jedna, tutaj jedna, tutaj jedna.
Okej. Ale ta wioska jest duża.
To teraz idę wykopać te drewno na skrzynki.
Oczywiście my już za 3 minuty kończymy. Nadal sobie będziemy zbierać. W tej wiosce chyba nie ma ziemniaków.
Serio?
No.
No to klopsik.
Mega. Dobra, mam już 20 zboża. 43 nasionki.
No to bardzo dobrze.
Będziemy mieć tyle chleba, aż nam się uje.
Teraz mi daj te 3 diamenty, a ty masz cały strój. Czyli te klatę i ten, okej?
Pół stroju.
Może być?
Spoko.
No to chodź do domku.
Ale mogę sobie zatrzymać. Będziesz miał miecza, jak ci dam dwa. Ja też chcę sobie jedno na pamiątkę zatrzymać.
No to nie, bo ja jestem na kilof.
Co? A dobra, będziemy kopać też diamenty inne, jeśli znajdziemy.
No właśnie.
Nie będziemy musieli robić żelaznego.
No to daj mi te 3 diamenty. Daj mi te 3 miecze.
Jeju, ja mam 30 tych zboża.
No to dawaj, czekaj, dawaj, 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 dawaj. Diamenty.
Dzięki. O, może, ej, co ci się pyta? Ej, ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
Zrobię dwa łopatki.
Nie, nie marnuj! Zrób kilof!
Już. Okej, to zrobiłem kilof. Teraz tutaj miałam zrobić, co miałam zrobić?
What?
Możemy dwie skrzynki. A.
Aha, co to jest za jabłko?
Ach. Magiczne jabłko. <laughs> Eksplozja jabłko. Chowaj niepotrzebne rzeczy do skrzynki.
O. Dobra, mam 12 tych.
No co? Chowaj niepotrzebne rzeczy do skrzynki.
Dobra, zrobię sobie jedno to. Już.
No to ten.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Do zobaczenia w następnym odcinku, jeśli wam się ta seria podoba. Narazka!